Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na haul zakupowy z Temu, czyli z sklepu internetowego, który jest coraz to bardziej popularny. I zrobiłam no niemałe zamówienie. Tutaj już wychodzą z tej paczki krasnale świąteczne, bo mam tutaj sporo świątecznych rzeczy i będę Wam od razu mówiła, jakie są ceny tych wszystkich rzeczy. Naprawdę niektóre rzeczy są fantastyczne. Ja już jakby oglądałam część tej paczki, ale nie wszystko rozpakowywałam. Pierwszy krasnal, który tutaj mam, kosztował 19 zł i 49 groszy i on ma 45 cm długości. Zamówiłam 4 takie krasnale, więc po kolei wszystkie sobie je powyciągamy. Tutaj mamy jeszcze kolejnego krasnala kremowego. On również kosztował 19 zł i 49 groszy. Możecie sobie zobaczyć, jak jest wykonany. Naprawdę całkiem fajny. Ma tutaj twardszy element, dzięki czemu stabilnie siedzi sobie na półeczce. I jeszcze dwa krasnale, one już były no 50 groszy tańsze. 18, dobra, ten czerwony był za 18,99, a ten za 18,49. One są mniejsze, ale są równie urocze i naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje, kiedy taki krasnal sobie gdzieś tam siedzi. Bardzo fajna jest to ozdoba. Kolejną rzecz tutaj mam 3,49 zł. Takie oto naklejki na paznokcie, jak będę robiła sobie nowe paznokcie, bo jak widzicie mam teraz niepomalowane, to będziemy sobie coś tutaj naklejać. Następna rzecz to takie torebki do pakowania. Tutaj mam 5 sztuk za 2,99 zł. To są torebki oczywiście świąteczne. Mamy tutaj przeróżne wzory, więc upiekę sobie pierniczki i tutaj włożę i mogę obdarować rodzinę, także jest to no, coś fajnego. Jak już jesteśmy przy świątecznych rzeczach, to mam również naklejki. To zamówiłam z myślą o moim dziecku. Tutaj jest 500 naklejek. To jest taka fajna rzecz, jak na przykład na święta gdzieś lecicie samolotem i chcecie dziecko czymś zająć, to możecie dać dziecku takie naklejki, żeby poprzyklejało sobie na kartkę. Typowo dla dziecka. Jeżeli oglądają mnie rodzice, to wiedzą, o co chodzi. Moje dziecko i wiem też, że inne dzieci znajomych bardzo lubią naklejki, więc naprawdę jest ich tutaj bardzo dużo. Zobaczcie sobie, to jest taki cały rulonik. Zamówiłam jeszcze z myślą o dziecku takie gwiazdeczki, bo właśnie jesteśmy w jego pokoju i tutaj na tych panelach chciałabym te gwiazdeczki sobie poprzyklejać. Jak się je odpowiednio naświetli, to one później w ciemności świecą.
No i to są takie malutkie gwiazdki i jeszcze do każdej gwiazdeczki dajemy taki mały kwadracik z klejem. Przyklejamy sobie na przykład tutaj i mamy takie gwiaździste niebo. No to są takie, no nie oszukujmy się, pierdółki, ale dla dziecka jest to fajna frajda. Zeszyt do kolorowania. Jest tutaj ten wodny mazak. Tutaj jakby jest biała kartka. No coś tu lekko prześwituje, tak? Ale kiedy dziecko zaczyna tym mazakiem oto kolorować, ta woda się leje, to odkrywa się jakiś tam krajobraz, więc uważam, że to jest bardzo fajne dla dziecka. Tutaj w tą białą część wlewamy wodę. No 9 zł to nie jest dużo. W sklepach zazwyczaj te kolorowanki kosztują około 15-20 zł, także jest to jednak taniej niż u nas w sklepach. Aha, jeszcze jedna świąteczna rzecz, bo tutaj została mi akurat tasiemka, taka tasiemka, na której zawiesiłam świąteczne woreczki, które właśnie w tej chwili widzicie. 24 woreczki. Na każdym woreczku jest numerek i to oczywiście przyszło w formie takiej, że trzeba było samemu każdy woreczek zawiązać i tą klamerką drewnianą zawiesić na sznureczku. Natomiast bardzo fajna sprawa, bo jest to taki kalendarz adwentowy i można tam wkładać cukierki, można jakieś kredki, akcesoria plastyczne, jeżeli nie chcecie, żeby to były słodkie rzeczy. Bardzo kreatywny jest to kalendarz i taki, bym powiedziała, kalendarz wielokrotnego użytku, także bardzo serdecznie Wam go polecam. On nie należał do najtańszych. Wrzucam Wam tutaj mój kod rabatowy. Jeżeli jesteście nowymi użytkownikami temu, to jak najbardziej zachęcam do użycia tego kodu, ponieważ będziecie mieli zniżkę. Kolejna rzecz, którą bardzo chciałam mieć, to jest taki wałek do włosów. Okej, <laughs> mamy taki duży wałek. Jego się jakoś tam daje na głowę i się te włosy zakręca i później tą końcówkę tutaj musimy związać sobie tą gumką, więc będę go testować i jestem ciekawa, jak te loki wyjdą. Z racji, że akurat popsuł mi się takie narzędzie do robienia, do miażdżenia czosnku, to zamówiłam coś takiego. Ma taką bardzo fajną poręczną rączkę, dajecie czosnek i miażdżycie sobie na desce jakiejś do krojenia czy na talerzyku. Jeszcze tego nie testowałam, ale wydaje mi się, że to będzie całkiem fajne, bo jak coś zmiażdżycie, to jeszcze możecie poprawić i ten czosnek będzie naprawdę fajnie zmiażdżony. Kosztowało 16,99 zł. Kolejna śmieszna rzecz, jaką sobie zamówiłam, to taka miotła do czyszczenia. Ona się świetnie sprawdza, jak macie jakiś mebel, powiedzmy sofa, i pod nim chcecie po prostu przetrzeć sobie z kurzu tą powierzchnię. Ja akurat mam, wiecie, można oczywiście to sobie ręką zrobić, ale ja mam rogówkę, gdzie jest bardzo utrudniony dostęp, więc pomyślałam, że to będzie całkiem fajne.
I tutaj możecie tą szmatkę oczywiście sobie zmoczyć, a później jak jest brudna, to sobie to ściągnąć i wyczyścić, więc ja będę to za niedługo testować. Wydaje mi się, że na pewno ściągnie to jakąś tam warstwę kurzu. Wydaje się to takie dosyć stabilne, także jeżeli tam będziecie sobie szorować tą powierzchnię pod sofą, no ta rączka jest dosyć długa, bo tutaj jeszcze jest przedłużenie tej rączki, to można sobie <laughs> fajnie tą powierzchnię oczyścić. Następna rzecz do kuchni, do zlewu. My akurat mamy czarny zlew. Tutaj mam osobno klej, osobno haczyk. To jest takie coś, gdzie można zawiesić tutaj, oczywiście to przykleić tym na ten klej, przykleić do zlewu i tu możecie dać sobie gąbeczkę i ja uważam, że to jest mega fajne. Za 5,99 zł taka mydelniczka, która jest na przyssawkę. Po prostu kładziecie tutaj mydło po umyciu rąk i ta woda tutaj ścieka, więc te mydło jakby cały czas się nie rozmacza, tak? Nie robi się coraz to bardziej miękkie. Te sznurówki kosztowały 5,99 zł. Jak ja mam to otworzyć? Ok. Jeszcze ich nie wiązałam, ale to jest coś, co chciałam sobie zamówić, ponieważ no zwykłe białe sznurówki, tak, ale mają tutaj taki magnesik i to jest bardzo pomocne w sytuacji, kiedy macie jakieś buty z długimi sznurówkami i nie chcecie, żeby te sznurówki były widoczne. A sorry, to nawet nie jest magnes, tylko po prostu takie coś do zakręcania. Myślałam, że to jest magnetyczne, ale to jest jednak do zakręcania, także jest tutaj gwint. Jak sobie odpowiednio domierzycie te sznurówki, to później jedną końcówkę z drugą skręcacie i żaden nadmiar sznurówek Wam po prostu nie wystaje z butów, więc bardzo fajnie, estetycznie można sobie te buty zawiązać. Kolejna rzecz, jaką zamówiłam, to takie zamki, bo czasami się zdarza, że się jakby urwie ten haczyk od zamka. 6,79 zł. Jest tutaj tych sztuk 5 i polega to na tym, że to jest taki jakby troszeczkę karabińczyk. Nożyczki za 3,99 zł. Dwa w jednym mamy nożyczki z grzebykiem. To jest do obcinania brwi, które są już za długie, żeby sobie je wszystkie wyrównać. O, tutaj może fajnie widać. Po prostu jakby przeczesujecie te brwi i obcinacie to, co jest za długie. One wydają się całkiem ostre, te nożyczki. Tutaj też całkiem w bardzo atrakcyjnej cenie zestaw do paznokci 17,99. Tak to wygląda bardzo eleganckie. Pomyślałam, że to może być też fajne na prezent. Mamy tutaj naprawdę, zobaczcie sobie, całkiem sporo tych rzeczy, bo mamy jedne obcinaczki, drugie, nożyczki, tutaj jakaś penseta, jakieś Kolejne akcesoria do paznokci. Uważam, że bardzo fajna na prezent, na przykład dla mężczyzny, bo jednak jest to tutaj czarny zestaw i można takie coś podręcznego. Powiem tak, jest to potężne, dla mnie, jak dla mnie za duże, mi by wystarczyła tylko połowa i możliwe, że to sobie przetnę. Chociaż nie wiem, czy to potem będzie trzymać formę, ale zobaczymy. I tutaj do każdego okienka można zahaczyć sobie kolczyki. Ja tych kolczyków trochę mam, z racji, że one są niewyeksponowane, no to ich nie noszę, więc tutaj będzie to bardzo ładnie wyglądało, sobie to można zawiesić i nawet jakieś łańcuszki można też to jakoś spróbować zahaczyć o te dziurki i mamy bardzo ładnie tą biżuterię wyeksponowaną, także no jak na taką cenę, bo ja oglądałam różne organizery, to naprawdę jest to bardzo dobra cena, bo takie organizery bardzo dużo kosztują. I ostatnia rzecz, którą sobie tutaj wyciągnęłam, a zapomniałam o niej, to jest sukienka, biała sukienka, której jeszcze nie zakładałam, za 55 zł i 79 groszy. I ja zamówiłam sobie rozmiar S. Ona faktycznie jest bialutka. Zamówiłam ją oczywiście z myślą o lecie, nie teraz, bo teraz jest zbyt ciepło, ale na lato jak dla mnie idealna. Ja na lato, jak przychodzi taki potężny upał, to ja nigdy nie mam co ubrać, więc taka biała sukienka będzie całkiem fajna. Jeżeli chodzi o materiał, 95% bawełna, 5% poliester, więc bardzo dobry skład. Nie jest to sztuczny materiał. Dobra, moi kochani, i to już na tyle rzeczy z temu. Powiem Wam, że no ogółem najbardziej jestem zadowolona z tych krasnalów, bo one bardzo jakby fajnie się prezentują w domu i one już były porozkładane w różnych miejscach, ale je tutaj przyniosłam na potrzeby tego haulu. Ja jestem bardzo zadowolona z tego haulu. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do zaglądania tutaj, w opisie są wszystkie linki do wszystkich rzeczy. Macie tam również ceny i pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, to możecie użyć mojego kodu rabatowego, z którym macie po prostu zakupy taniej. Także jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!